Zaczynamy nowy dzionek. Nikt ciotki nie wita. Nikt nie wita cioteczki. Dzień dobry. Dzień dobry, malutkie koteczki. Malutkie 4 kilo. Chodź 4 kilo do ciotki. No chodź 4 kilo. Może ciebie dzisiaj zważymy? Dzień dobry. Oj, czemu ty się tak uchylasz? Czemu? Kochana. Oj, jak ślicznie. Hop na górkę, tak? Czekaj, to wiesz co zrobimy, Niuńku? Ja przygotuję wagę. No tak z ciekawości jestem ciekawa po prostu, ile ten koteczek waży. Dobra? To ci zaraz popoprawiam. Nie bój się tak okropnie. Nie bój, to nic złego. Chodź, słoneczko. A gdzie Asia? Asiulka? Kć, kć, kć. Asia. Gdzie ta Asia spała w gniazdku? Chyba nie spała w gniazdku. Zaraz będziemy ci dawać. Poczekaj, czekaj. O, już się kotek przestraszył. Chodź, kochana moja. No chodź, dajemy jedzonko, zobacz. No, popatrz, jedzonko. No chodź. O, zobacz. Tak. Takie fajne. Dobre jedzoneczko idzie. Idzie. Idzie Asia. No chodź, Niuniu. No chodź. Może ciebie zważymy. Dzień dobry, kochanie. Dzień dobry. Dzień dobry, kochanie. Dzień dobelek, tak. Do gniazdeczka przyszłaś? Do gniazdeczka przyszłaś? Kochanie, chodź na chwilkę. Okej. Zobaczymy. Poczekaj, ale postój. Już się ta waga wyłączyła. Ja nie mogę z tą wagą. Nie mogę z tą wagą. Na sekundę. Czekaj. Jakieś 3,8 chyba. 3,8. Masz tu jedzonko, zobacz. No zobacz. Zobacz, jak tu się kotek mizia, jak chodzi pięknie. No kto to tam chodzi taki śliczny w tej kamerze? Kto to tu chodzi? Taki śliczny kot. No czekaj, damy ci tutaj, zobacz. Nie bój się, masz tu. No zjedz troszeczkę. Tak, troszeczkę. No, niedobre. Coś innego Agnieszka dawała, to jest niedobre, co ja daję, tak? I mamy tutaj zapasy puszek jak dla pułku wojska, a musimy kupić. Tak, musimy kupić nowe. Bo kotek lubi smile. Czy to prawda, Agnieszko?
O, dobrze, no wcinkaj troszkę. Proszę, wcinkaj troszeczkę. Pomemłaj. Ale wiesz, jak ja się cieszę, że ty do mnie zeszłaś. Wiesz dlaczego? Powiem ci, tylko mam nadzieję, że nic z tego nie zrozumiesz, wiesz? Bo dzisiaj przyjdę po ciebie i jak tu zejdziesz, to ja cię hyc do transporterka. No i teraz właśnie wykonamy taką próbę kolejną, żebyś ty została zmylona niestety, moja droga. Tak jest. <laughs> Co ona wyprawia? Co ona tutaj wyprawia? Jak ona się tutaj wygibuje? A patrzcie. No Asia normalnie zgodna zastępczyni Basi. Cudowna kiciunia. Wspaniała, cudowna kiciunia. Taka kochana, tak. No taka piękna kiciunka. Taka piękna i taka milutka. Tak, robimy ci zaraz zmyłkę transporterkową. Jesteś cudo. Tylko martwię się, że Ela, Boże, Ela. Ela mi w głowie, tak? Że Kasia poszła pod łóżko znowu i cio. Przestraszyłam ją wagą, ona jest taka delikatna, tak dziewczynka? A ty jesteś odważna. Proszę, jaka śliczna, jaka piękna kiciunia. Dobra, to robimy teraz zmyłkę transporterkową. O, tu jest transporterek. Koteczkę weźmiemy, chodź kochanie, tak. Wsadzimy do transporterka na chwileczkę. No i tutaj wchodzi. Oj, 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 oj. I wychodzi. No widzisz, takie były historie. Takie historie były, no. Jak przyszłaś pod tą wagę, to może sama wejdziesz na nią. Tak to się nie da, moja panno, wiesz? O, idzie. Idzie nasza kochana. Proszę, żabko. Proszę, żabko, proszę. No proszę. A ty już teraz tam nie idź. Teraz ja ci dam drugie zaraz. Bo zobacz, Kasia musi polizać troszeczkę. Może jej zasmakuje, jak tobie nie smakuje. No, też nie bardzo. Kuje w ząbki. No dobra karma jest. Dobra karma, bo ja bym chciała, żebyście były fajnie odżywione. Oj nie, niedobra jednak.
Zazdrość robi swoje. Zazdrość robi swoje, tak? Dobra, czekaj, skończymy na razie to kręcenie. Chyba. Bo strasznie kiepsko tu wszystko widać. Czekajcie, może jakbym to ustawiła tu. O, i zrobiła jakoś tak. O, i tak. Chodź do mnie. Chodź, Niuńku. Chodź, Niuńku, pokażemy, jaka ty jesteś fajna kicia. Pokażemy. Niech się zakochują już ludzie. Może ci, co chcieli Basię, to teraz będą chcieli Asię. Zobaczymy, jak Asiulka dzisiaj u weterynarza się będzie zachowywać, bo to też dla niej szok. Szok dla niej, tak. Ale taka foczka po prostu cudowna. Taki ma piękny ogonek pręgowany. <laughs> Popatrzcie, popatrzcie tylko. Straszny pieszczoch, niesłychany pieszczoch. Co ona tutaj naprawdę? O, zaraz brzuch będzie wywalony, o proszę. I już jest wywalony. Noga do góry, brzuch wywalony, pieszczoch nieziemski. Nieziemski. Także słuchajcie, ja liczę, że ona jest zdrowa jak rybka. Jej koleżanki są wolne od wszystkich tych chorób zakaźnych kocich, więc ona na pewno też już by się już 100 razy zaraziła, albo one by się zaraziły. Ale oczywiście badania zrobimy. Także ja oczekuję propozycji. Jeśli chodzi o Kasię, no to Kasia musi być trochę dłużej, bo te ząbki musimy zrobić. Ale Asia jest, patrzcie, nówka, gotowa nówka nieśmigana. Tak? Tak było, że nie wiem, 2 dni dałam jej całkowity spokój. I potem jak ją tylko pogłaskałam, to ją odczarowałam, słuchajcie. Od razu się odczarowała, od razu się naprawiła, od razu się pokazała, że jest miziakiem niesłychanym. O, chodź do nas, chodź Kasiulka. Idzie Kasiulka, chodź Kasiuleczka. Ja do ciebie przyjdę, tak jest, już do ciebie idę, już do ciebie idę. A wam otworzę troszkę okienko, dobra? To poczekaj. No poczekaj, zaraz do Kasiuli pójdziemy, tak? Nie wiem, czy ciebie tam widać, te filmy to chyba mają coraz gorszą jakość. O, uciekła niestety. Tak na razie wyłączymy.
Nakręcimy jeszcze ostatnią scenkę, żebyście naprawdę zobaczyli. I bardzo proszę się zakochiwać w Asi, no bo popatrzcie, co to jest za kiciunia śliczna.
No co to jest za fantastyczna kiciunia. Jak ktoś się zakocha, to pisze do mnie i gadamy wtedy, co robić z tą miłością. A cóż, jeśli chciałam Wam jeszcze powiedzieć, kręcąc tą ostatnią scenkę o bajce. No więc, no cóż, no niby jest lepiej, ale nie je. No jak nie je, to jest naprawdę źle. Ja ją trochę dokarmiam, ona się broni, no to jest takie nieprzyjemne wszystko. Boi się już mnie po prostu. I tak będziemy teraz egzystować, że ona się będzie bała, jak ja się do niej zbliżam. No to to jest coś okropnego. Bardzo to jest dla mnie przykre. No i tak, no widać, że lepiej, bo na przykład zaczęła mruczeć znowu. No ale musi zacząć jeść, to jest podstawa. A ja muszę jej dawać ten syfiasty środek do pyszczka. Bardzo na tym ubolewam, bo no męczę ją po prostu. No ale nie ma wyjścia. Także nie wiem, no. Zastosowałam tą metodę, którą Wam zalinkowałam, metodę buddyjskiego mnicha. To tak się nie nazywa oczywiście, tylko to jest jakby polecone w jednym z jego wykładów Ajahna Brahma, Ajahna Brahma, tak. W którym mówi, żeby się zapytać zwierzątka, czy już nadszedł jego czas. No pytałam się, patrzyłam w oczy bajki, no nie nadszedł jeszcze. O, czekajcie.